Na dzisiejszy wieczór, bo już jest godzina dziewiąta, jak ja się czasowo nie wyrabiam, no, czy raz ten czas leci tak wolno, raz tak szybko.
ترانزيت دبي ولا فين؟ ابو ظبي ماشي. ولسه لسه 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 واحدة جاي من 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 بكين مباشرة.
Kupiłem sobie piwko z Harbina, mam nadzieję, że to jest piwo.
دلوقتي اليمن دلوقتي اليمن لسه لسه شوية انا واصل.
Eee, sponsorują N B A, na to by wychodziło.
ها ماشي ماشي خلاص ماشي ماشي مع السلامة.
Ogólnie rzecz biorąc, moja edukacja studyjna dała mi tyle, że wiem, co to jest Harbin.
اليوم الليل في اثنين ها الساعة الساعة اثنا عشر ونص.
I o dziwo jest to miasto rozwinięte, bo prawdopodobnie nie założone w, od początku przez Polaków, którzy budowali kolej transsyberyjską podczas zsyłki do obozów rosyjskich.
عارف خلاص؟ لا مش اثنين، ثلاثة ثلاثة اثنين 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 اه اثنين اثنين من من بكين صح؟
I tych czterdzieści tysięcy czy iluś tam Polaków wzniosło sobie za przeproszeniem, za pozwoleniem władz chińskich, jako uchodźcy, że tak to powiem, czy uciekinierzy z prac na kolei, całe miasto zwane Harbin.
ماشي ماشي خلاص. جاي من موسكو ماشي الساعة اثنا عشر ونص ماشي؟ تاخذ صورته ماشي؟ خلاص.
Po drugiej wojnie światowej, czy nawet przed drugą wojną światową, Harbin opustoszał z Polaków, ale z tego co słyszałem, dalej jest tam e, kultywowany na przykład Dzień Polaka i świętowany Dzień Polaka. Także zdrowie nasi.